Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden.
W sobotnie popołudnie w Bębnowie rozegrano zawody sportowo-pożarnicze gminy Gowarczów. Gospodarze tym razem okazali się mało gościnni i nie dali żadnych szans przyjezdnym ekipom. Tradycyjnie zawody otworzyła rywalizacja w sztafecie, a drugą konkurencją była bojówka. W gminie Gowarczów o prym walczyło pięć jednostek.
W tym roku właśnie przypadło to, że mamy te zawody w Bębnowie. Mnie jest niezmiernie miło, bo to jest również mój debiut, jeżeli chodzi o tego typu imprezę. W dzisiejszej imprezie mamy pięć drużyn z terenu miasta i gminy Gowarczów, w tym z Gowarczowa, z Giełzowa, z Krzyszowa, Bernowa i Bębnowa. Kibicujemy oczywiście wszystkim. Mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy w zasadzie są wygranymi, bo przy tych warunkach atmosferycznych, biorąc udział w dzisiejszym wydarzeniu, to jest dla nich duże wyzwanie. Ale myślę, że, że jeżeli chodzi o to wydarzenie, to mamy duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o młodzież. Tutaj coraz więcej młodych chłopaków zgłasza się również do straży, także my, chcąc ich zachęcić, chcemy tutaj ufundować nagrody za pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Również będziemy wyróżniać tych, którzy nie zajmą tych miejsc topowych, czyli pierwszego, drugiego i trzeciego.
O nagrodach więcej powiedział nam jeden z organizatorów zawodów, prezes O S P Bębnów Zbigniew Ocetek.
Tysiąc złotych za pierwsze miejsce, osiemset drugie, sześćset trzecie.
Najszybciej sztafetę ukończyli druhowie z Gowarczowa, ale otrzymali aż dziesięć punktów karnych. Drugie miejsce przypadło strażakom ochotnikom z Bębnowa. W drugiej konkurencji ekipa z Bębnowa nie miała już sobie równych i to ona zwyciężyła w zawodach sportowo-pożarniczych gminy Gowarczów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Drugie miejsce przypadło O S P Giełzów, trzecie ekipie ze Skrzyszowa, czwarte zajęło O S P Gowarczów, a piąte O S P Bernów.